Hej lwiątka, a cóż Wam przyniosą te wakacje? Jaki będzie dla Was ten lipiec, ten sierpień? Co Was takiego spotka ciekawego? I tutaj, z jakim nastawieniem wchodzicie w ten okres? Myślicie, że rozwiniecie się niezwykle intelektualnie, a może tylko intuicyjnie. Może posiądziecie taką mądrość i takie umiejętności, że chcielibyście zmienić układ, w jakim jesteście z osobą albo dla osoby, która ma być dla Was ważna. Czerpiecie wiedzę z wielu różnych możliwych źródeł, bo tak naprawdę chcecie to wszystko jakoś ogarnąć i przestać być już w cieniu, a złapać po prostu wiatr w żagle i pójść do przodu. Zacząć robić to, o co dotychczas tyle się uczyliście, tyle wkładaliście w wysiłku. Myślicie po prostu, że Wam się uda, że uda Wam się zdobyć fajnego faceta, który teraz jest w jakiejś relacji, jest sztywny, ponieważ jest już zajęty. Natomiast uważacie, że swoim wysiłkiem, swoim wkładem, aspiracją może z jakichś innych źródeł pokonacie to wszystko i będzie cudownie. Zakwitnie miłość, uczucie, będziecie razem i będzie po prostu zajefajnie. Co powinniście albo co możecie spakować na te wakacje? Swoje uczucia, które tak naprawdę jeszcze nie są do końca uformowane. Możecie spakować dobre słowo, możecie spakować waszą nadzieję i świeżość, taką po prostu czystą, prawdziwą, nieskalaną. I w momencie, kiedy przyjdzie okazja na to, zamiast szarpać się i brzydko odpowiadać i czepiać się tego, czego się nie ma, po prostu wyjść z dobrym słowem. Po prostu ze zwykłym, dobrym słowem. Nie skupiać się na braku, nie skupiać się na tym, gdzie nie jesteś, czego nie masz, jakiej pozycji jeszcze nie osiągnęłaś albo osiągnąłeś, a po prostu z tą ufnością, ciepłotą i takim szczerym uczuciem iść do przodu. Czego nie pakować? Nie pakować pychy, że mi się uda i że na pewno swój cel osiągnę. Nie pakujcie pewności, że człowiek, który ma być według was, ma być tą najważniejszą postacią do szczęścia, do pełności takiej uczuciowej, takiej związkowej, że on to wszystko, te wasze cele przetransformuje w wasze szczęście, w waszą radość i wasz związek. Nie miejcie tej pewności. Jaka może być atmosfera tych wakacji? Możecie oprócz tego, że zyskacie jednak szczery wobec siebie i taki ostry, zimno, rozsądkowy osąd całej sytuacji, to możecie po prostu zobaczyć, że to, dokąd idziecie, to, co ma być dla was spełnieniem marzeń, to, co ma być, co jest tym celem, do którego się dąży. Możecie zobaczyć, że tą drogę albo osoby, które wybraliście do tego, żeby tam gdzieś zacząć kroczyć, dojechać, dobiec, być, mieć, to nie tędy, bo może się okazać, że te osoby, które przed wami roztaczają cudowne wizje, że na pewno tak będzie, na pewno ci pomogę, na pewno osiągniesz swój cel, to może się okazać, że one tak naprawdę przed tobą roztaczają jakąś niesamowitą fatamorganę, rysują przed tobą rysunki, które ty chcesz zobaczyć. To są tacy hochsztaplerzy, którzy mówią to, co chcesz usłyszeć. Natomiast na końcu tej drogi nie ma celu uchwytnego, nie ma prawdy. To wszystko są tylko i wyłącznie iluzje.
I ty przez te wakacje możesz właśnie dostrzec to, że gonisz za iluzją, gonisz za czymś, czego tak naprawdę nie możesz dostrzec realnie, co jest tylko w twojej wyobraźni, za czym tęsknisz i marzysz, ale to tylko sny. To jest piękne, gdyby miało być to weną dla pisarza, a może właśnie w tym momencie postarasz się to spisać. Może właśnie potrzebujesz takiej weny, takiego przeżycia czegoś głębokiego, żeby później móc to spisać, móc to komuś przekazać, móc to w jakikolwiek sposób zainspirować się tym i stworzyć wiele pięknych rzeczy. Najważniejszy moment tych wakacji może się okazać, że znowu odzyskałaś poczucie wartości, jaką jesteś matką i co możesz zrobić dla swoich dzieci. W jaki sposób możesz zaopiekować się swoimi dziećmi. Może to być też nowy pomysł na to, co dalej w życiu robić, jak się zaopiekować tym, co było ci dane albo co masz wokół siebie. I to dostrzeżenie, że możesz się zaopiekować tym, co masz, zaopiekować się sobą na nowo, odzyskać radość taką wewnętrzną, dziecięcą, świeżą, może trochę naiwną, ale niezwykle czystą. To da ci wzmocnienie twojego poczucia wartości jako kobiety, jako kierowniczki swojego domu, swojego obejścia i wszystkiego tego, co masz wokół siebie. Właśnie to może być nowy pomysł albo po prostu dzieci, które cię kochają, a ty możesz dla nich coś zrobić na nowo. Jaka może być twoja pamiątka z tych wakacji? Że tak naprawdę wszystko już masz. Masz.
To jest tak, jakbyś siedziała już na gnieździe albo siedział na gnieździe i wprowadzając swoje nowe pomysły, nowe jakieś zamierzenia, tylko i wyłącznie powodujesz umniejszenie tego domu, umniejszenie bezpieczeństwa, umniejszenie spokoju. Jednym słowem, inicjujesz rzeczy, które zamiast ten dom robić takim spokojnym, bezpiecznym, wzrastającym w dobra i poszerzającym swoje możliwości, to może się okazać, że wchodzisz w rzeczy, wchodzisz w interesy, wchodzisz w pomysły, które są tylko problemem dla domu, dla jego spokoju. I gdzieś tam może się okazać, że wycieka ci z tego rodu, z tej rodziny uczucie. Gdzieś gubisz po drodze właśnie uczucie. Możesz to wszystko przerwać. Zacznij po prostu trzeźwo myśleć, spokojnie. Zobacz, ile tracisz, a ile zyskujesz. Bo to jest taki miecz prawdy. Czy tak naprawdę to, co robię, jest dla mnie dobre, czy złe? Jeżeli czujesz się sfrustrowana albo sfrustrowany, to coś z tym zrób. Skończ z tą frustracją i zobacz, gdzie tak naprawdę lokujesz swoje pomysły. Daj sobie szansę, daj sobie szansę na spokojny, bezpieczny dom, który tak naprawdę masz, tylko nie dopuszczasz do siebie tego, że można z tymi wszystkimi ludźmi kooperować, można z nimi rozmawiać, można zrobić jakąś kolację, imprezę, cokolwiek, co by tą rodzinę pozwoliło jej się spotkać i razem pobyć. Spróbuj. Zostaw cały zgiełk, całe swoje zmartwiania i wymysły gdzieś tam z tyłu, a daj szansę rodzinie, tej, którą masz. Po prostu z nimi współpracuj. Trzymam za ciebie kciuki. Powodzenia.